pięć, cztery, trzy, dwa.
Tam coś jest.
Lewy trzy, ja tu trzymam ręką.
Teraz jest.
No jest. Prawy siedem, nie ciąć. osiemdziesiąt. Prawy łuk przechodzi. W lewy siedem. Przechodzi w prawy siedem. Do prawy sześć. sześćdziesiąt, prostój, prawy siedem. Prawy siedem z hamowaniem do lewy trzy minus nalot. Lewy trzy minus nalot. sześćdziesiąt, prawy dwa, przyciąć. trzysta. Prawy dwa plus. Przyciąć syf. Prawy dwa plus, przyciąć syf. I trzydzieści, lewy trzy minus, przyciąć. O. trzysta. Prawy pięć minus, nie ciąć. Na chwilę puszczę. Prawy pięć minus, nie ciąć. I sześćdziesiąt, prawy dwa plus, wyp, wyp. sto, sto.
Czemu nie ciąć? Chyba ciąć.
Nie ciąć było.
A to ciąć.
Opisan, no to chuj, sto plus, sto dwadzieścia prostój. Lewy siedem, pięćdziesiąt, lewy dwa plus, wygrodzenie. Lewy dwa plus, wygrodzenie. siedemdziesiąt. Prawy pięć. Prawy pięć, sto. Lewy pięć, przyciąć. Lewy pięć, przyciąć. Dohamowanie, prawy siedem przechodzi w prawy dwa. Prawy siedem przechodzi w prawy dwa. pięćdziesiąt prostój. Lewy siedem. Do prawy cztery minus nie ciąć. pięćdziesiąt. Lewy cztery, dwadzieścia, lewy dwa, wyp, śmiało. Lewy dwa, wyp, śmiało. sto. Prawy dwa. Przechodzi lewy trzy. Lewy trzy. dwadzieścia, lewy trzy. Do prawy trzy, wypuść. dwieście. Puszczę na chwilę. Prawy siedem. sto z hamowaniem, szykana od lewej. sto z hamowaniem, szykana od lewej.
Przechodzi w prawy siedem. Przechodzi w lewy siedem. I trzysta. Prostuj. Hamowanie lewy trzy minus z drogi. Lewy trzy minus z drogi. sto pięćdziesiąt. Lewy siedem. czterdzieści. Prawy siedem. dwieście. Prawy sześć plus. sto pięćdziesiąt. Znowu prawy sześć plus. pięćdziesiąt lewy siedem do prawy siedem. Lewy siedem do prawy siedem. Przechodzi w lewy siedem. sto dwadzieścia. Prawy sześć. sześćdziesiąt. Hamowanie lewy trzy z drogi. Hamowanie lewy trzy z drogi. sto. Lewy łuk. siedemdziesiąt, prawy sześć plus, przechodzi w prawy pięć minus, prawy pięć minus, minus. sześćdziesiąt. Lewy siedem długi, lewy siedem długi, czterdzieści, znowu lewy siedem. sto. Lewy siedem, sześćdziesiąt. Z hamowaniem lewy trzy, lewy trzy, lewy trzy. sześćdziesiąt, prawy dwa, nie ciąć. Prawy dwa nie ciąć i pięćdziesiąt. Lewy dwa nie ciąć. trzysta. Lewy sześć plus przyciąć. sześćdziesiąt z hamowaniem lewy dwa. sześćdziesiąt z hamowaniem lewy dwa. trzydzieści. Prawy sześć krótki. Przechodzi w lewy siedem, osiemdziesiąt. Prawy siedem krótki przyciąć. sto pięćdziesiąt. Lewy dwa wyp. Lewy dwa wypuść. siedemdziesiąt. Prawy dwa. sto. Lewy trzy nie ciąć. Przechodzi w prawy siedem. dwadzieścia, prawy dwa otwarty. Prawy dwa otwarty. dwadzieścia, lewy cztery nie ciąć. trzydzieści. Prawy cztery plus przyciąć. Przechodzi w lewy trzy. Do prawy dwa minus. Lewy dwa. Prawy dwa minus sto. Prawy dwa nie ciąć.
Prawy dwa nie ciąć, trzydzieści. Lewy siedem. siedemdziesiąt, lewy pięć plus. Lewy pięć plus, sto. Prawy trzy nie ciąć. czterdzieści. Lewy cztery, do prawy cztery nie ciąć na płyty. Do szczyt dno sześćdziesiąt. Prawy siedem. sto dwadzieścia. Z hamowaniem lewy dwa ciasno syf. Lewy dwa ciasno syf. czterdzieści. Prawy dwa przyciąć. trzydzieści szczyt dno do lewy siedem. Szczyt dno do lewy siedem. sto. Prawy sześć nie ciąć syf. I pięćset. Z hamowaniem. Lewy sześć. Do na szczycie prawy dwa nie ciąć. Lewy sześć do na szczycie prawy dwa nie ciąć. Na szczycie prawy dwa nie ciąć. osiemdziesiąt. Prawy dwa, prawy dwa nie ciąć. pięćdziesiąt. Lewy dwa plus nie ciąć. Przechodzi w lewy sześć. Do prawy siedem. sześćdziesiąt, prawy cztery plus. Do lewy pięć dno nie ciąć. trzysta prostój. Lewy łuk za krzaki i dwieście prostój. Z hamowaniem prawy dwa plus nie ciąć. I dwieście. Lewy pięć przyciąć. czterdzieści, prawy siedem i dwieście. Znowu prawy siedem. Prawy siedem. siedemdziesiąt z hamowaniem lewy dwa nie ciąć. Hamowanie lewy dwa nie ciąć. sto. Prostój. Lewy siedem. Bardzo długi. sto dwadzieścia. Z hamowaniem lewy dwa z drogi. Shooter. Lewy dwa z drogi. Shooter. Shooter. trzydzieści. Lewy siedem. czterdzieści asfalt.
Lewy siedem, trzydzieści, prawy pięć nie ciąć. sześćdziesiąt, prawy siedem, przechodzi w lewy łuk podwójny. Prawy siedem przechodzi w lewy łuk podwójny. Do prawy sześć. trzydzieści, lewy siedem. Hamowanie czterdzieści, prawy trzy otwarty. Hamowanie czterdzieści, prawy trzy otwarty. trzydzieści, prawy siedem krótki, przechodzi w lewy siedem. Do prawy siedem nie ciąć. siedemdziesiąt lewy łuk, zacisk do pięć nie ciąć. Lewy pięć nie ciąć, do prawy pięć nie ciąć dno. dwieście. Lewy łuk, siedemdziesiąt z hamowaniem, prawy trzy. Hamowanie prawy trzy. sto. Się będę starał tak w miarę to trzymać. Lewy łuk i trzysta. Z hamowaniem lewy dwa plus wyp. Hamowanie lewy dwa plus wypuść. I sto osiemdziesiąt pięć. Puszczam. Prawy siedem. Yy, prawy siedem.
Prawy siedem.
czterysta wybija. trzydzieści, prawy sześć plus. czterysta wybija, trzydzieści, prawy sześć plus. I trzysta. Lewy dwa za drzewo. Lewy dwa za drzewo. I sto pięćdziesiąt. Lewy trzy nie ciąć. I pięćdziesiąt. Prawy pięć nie ciąć. czterdzieści. Prawy sześć dno nie ciąć. Przechodzi prawy cztery plus. Do lewy trzy minus do tyłu. Prawy cztery plus. Do lewy trzy minus do tyłu. Trzymaj, trzymaj.
Mamy.
Pal go.
Przechodzi w prawy siedem. Spokojnie. Przechodzi w prawy siedem, osiemdziesiąt. Prawy sześć minus, krótki. sto pięćdziesiąt. Prawy siedem. osiemdziesiąt, lewy łuk. siedemdziesiąt z hamowaniem, prawy dwa. Spokojnie, sześćdziesiąt. Lewy cztery przyciąć. dwieście. Wygrodzenie od lewej. Do lewy dwa głupota. Wygrodzenie od lewej. Do lewy dwa. Lewy. siedemdziesiąt, prawy dwa ciasno. sto pięćdziesiąt. Prawy trzy nie ciąć. Prawy trzy nie ciąć. pięćdziesiąt, lewy dwa. Przyciąć. dwieście pięćdziesiąt. Z hamowaniem. Lewy dwa na szuter przyciąć. Lewy dwa na szuter przyciąć i pięćdziesiąt. Prawy nawrót jeden na płyty. pięćdziesiąt. Lewy, prawy krótkie. I dwieście. Za szczytem prawy sześć przyciąć. Nie ciąć, nie ciąć. Prawy sześć nie ciąć, do lewy sześć krótkie. Przyciąć. czterdzieści, lewy siedem. czterdzieści, lewy prawy krótkie, wzdłuż. Wzdłuż. osiemdziesiąt, lewy łuk. dwieście. Hamowanie za szczytem dwadzieścia, prawy dwa. Za szczytem dwadzieścia, prawy dwa. sto dwadzieścia. Prawy trzy plus. Przyciąć. Prawy trzy plus przyciąć do lewy siedem. sto. Z hamowaniem lewy dwa. I znowu sto. Lewy dwa nie ciąć. Lewy dwa nie ciąć. sześćdziesiąt. Prawy siedem krótki. I sześćset. Prawy sześć na lot przyciąć.
Prawy sześć nalot przyciąć, trzydzieści, lewy siedem. siedemdziesiąt. Z hamowaniem prawy dwa przyciąć. Prawy dwa przyciąć. trzydzieści. Prawy siedem krótki. siedemdziesiąt, lewy łuk. siedemdziesiąt, znowu lewy łuk. sto. Lewy siedem. osiemdziesiąt, z hamowaniem lewy dwa sywy. Lewy dwa sywy przechodzi w prawy siedem. I meta zaraz. Przerywa?
Aha.
Dobrze, że jedziemy, a mnie palec boli, kur.
Który?
No. Kciuk od trzymania. Trzeba tu podłożyć coś, albo jest źle wsadzone.